Witajcie! Karta 12 to Skoda 1101 Tudor z 1948 roku, czyli pierwszy powojenny model opracowany w tajemnicy jeszcze podczas okupacji na bazie Skody Popular 1101. Model zaprezentowano 6 marca 1946 roku i co ciekawe, początkowo był sprzedawany bez opon ze względu na ich brak po wojnie. Tylko o co chodzi z nazwą Tudor? Ano jest to gra słowna z angielskiego two door, czyli dwudrzwiowy, która finalnie stała się przydomkiem całej serii, również wersji czterodrzwiowych. 1101 to, jak już wiecie, nawiązanie do czterocylindrowego silnika o pojemności 1089 cm3 i mocy 32 koni mechanicznych. Model ten był idealną odpowiedzią na sytuację światową. Lekka i prosta konstrukcja o prześwicie 200 mm doskonale radziła sobie nie tylko na zniszczonych wojną drogach, a nawet w lekkim terenie, co przyczyniło się do sukcesu eksportowego do 76 krajów. Tudor odnosił też znaczące sukcesy w motosporcie. Między innymi 11 lipca 1948 roku zajął trzy pierwsze miejsca w swojej klasie w 24-godzinnym wyścigu Spa w Belgii. Dominował też w rajdach Polski, Szwajcarii czy rajdzie alpejskim. Zostaw suba, bo za tydzień poznamy zupełnie inną twarz Tudora. Cześć!